Dobry wieczór. W pierwszych słowach na pewno chciałbym podziękować moim zawodnikom za, za taką determinację, za, za walkę, zaangażowanie, bo wiedzieliśmy, że to jest bardzo ważny mecz, nie tylko ze względu na to, że, że to są derby i dla naszych kibiców to jest, <laughs> można powiedzieć, e, troszkę inny mecz niż, niż te pozostałe, ale tutaj naprawdę e, chciałbym im podziękować, bo przede wszystkim też realizowali założenia e, taktyczne, które mieliśmy przetrenowane w tym tygodniu na ten mecz. E, I w drugiej kolejności również chciałbym po, pogratulować i, i podziękować naszym kibicom za to, że nas dopingowali, bo było ich tu dzisiaj bardzo, bardzo dużo. Czuliśmy to, to wsparcie z trybun i w takich meczach jak dzisiaj to, to czasem ta gra się nie liczy, tylko te cechy wolicjonalne decydują o tym, czy wygrywasz, czy nie. Jeżeli chodzi o samo spotkanie, to myślę, że kibice zobaczyli ciekawy mecz, dużo sytuacji, dużo stałych fragmentów gry, gdzie mój zespół czasami zbyt często, ja bym powiedział, prowokował i dawał możliwości do zdobycia bramki przez zespół z Jastrzębia. To tyle. Robimy dalej to samo. Mamy dwa tygodnie czasu na to, żeby popracować w tej przerwie reprezentacyjnej, bo u nas trzech piłkarzy jedzie na reprezentację, więc mamy przełożoną kolejkę i, i mamy czas na to, żeby w ciszy i spokoju popracować. Myślę, że, że to jest taki mecz i mam nadzieję taką, że to jest taki mecz przełomowy, bo dalej, dalej ciężko pracujemy. Po prostu dzisiaj zdobyliśmy trzy, trzy punkty, a chociażby w ostatnim meczu z Rakowem e, równie ciężko pracowaliśmy, ale tego wyniku nie było i to nie zawsze tak jest, że, że praca przynosi efekt w postaci trzech punktów. Ja myślę, że praca się obroni, trzeba ciężko pracować i, i z meczu na mecz, krok po kroku musimy dalej zdobywać punkty, aby się utrzymać, bo, bo to jest dla nas w tym sezonie naj, najtrudniejsze i myślę, że po ostatniej kolejce mam nadzieję, że będziemy się cieszyć z tego, że zostaliśmy w pierwszej lidze. Dziękuję bardzo.
Tak jak mówię, już gratuluję, bo na pewno zespół z Katowic dzisiaj tu przyjechał bardzo zdeterminowany. Yy, Przestrzegałem przed meczem już chłopców, że byłem i byłem pewien, że zespół gości rozegra dzisiaj tutaj najlepsze spotkanie w tej rundzie. Tak też było. Zagrali z taką determinacją, że podejrzewam, że gdyby w pierwszym meczu zagrali na pięćdziesiąt procent tego, to też by nie przegrali w Suwałkach, ale to już jest melodia przeszłości z naszej strony. Cóż, ja też bardzo dziękuję kibicom, bo naprawdę obawialiśmy się, że, że nie podołają, a tu rzeczywiście kibice wspaniale z jednej i z drugiej strony dopingowali, więc myślę, że tu musimy się cieszyć, że, że taki mecz się odbył przy takiej oprawie. Dla nas, no cóż, porażka, porażka jest sierotą, wiemy o tym doskonale, tak. Gdybyśmy, gdybyśmy to spotkanie dzisiaj wygrali na domu, na pewno zupełnie inne nasze odczucia by były, niemniej ja też myślę, że nie mogę mieć do, do chłopców pretensji o zaangażowanie. Próbowaliśmy do samego końca, myślę, że sama końcówka, osiągnęliśmy sporą już, już przewagę, nie schodziliśmy z połowy przeciwnika, no stało się tak, jak się stało, no. Na pewno nie, nie ułatwiało nam to, to wybijanie z rytmu, te, te ciągłe przerwy w tym meczu, wznawianie tych, tych, tych akcji bardzo długo trwało, no ale, ale cóż, no taka jest piłka, zespół gości to wykorzystał. My też za tydzień nie gramy, pomimo tego, że nie dajemy trzech zawodników na kadrę. Kolejny raz mówię, że to jest dla mnie jakaś chora sytuacja. Wiemy wszyscy o tych terminarzach wcześniej, wiemy, że są te terminy reprezentacyjne. Dla mnie to jest niezrozumiałe, no jak można odwołać pięć czy sześć spotkań, dwa grają, my potem jedziemy trzy dni Olsztyn, następny wyjazd, trzy wyjazdy w ciągu, w ciągu sześciu dni. Myślę, że coś tutaj nie gra, ktoś się powinien nad tym zastanowić. To tyle, dziękuję.